Kto tam znowu? Odbiór.
Witaj, Klockozaurze, biznes mam.
Dobry Palpatinie. Dzień dobry, witam.
Jest taka sprawa, mam nowy dom i nowy kominek.
Dobrze, rozumiem.
No i potrzebuję tam nowego obrazu nad ten kominek.
Nie ma problemu, kanclerzu. A, imperatorze, już okej.
No i ostatni, co malowali obraz, nie żyją. Musisz mi pomóc.
A rozumiem, że obrazy mają być na takim poziomie, tak?
Znajdź mi jakichś dwóch uzdolnionych rysowników.
Dobrze.
A, i pójdzie to w holonecie, więc zrób to w takiej formie, wiesz, niby YouTubki, śmieszki, heheszki.
Znajdę.
Mam nadzieję, że mnie nie zawiedziesz.
Możesz być pewny.
Tam, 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 tam.
4 maja to wielkie święto Star Wars. A jak Star Wars to co? Imperium. A jak Imperium, komu zawdzięczacie Imperium? Palpatinowi. Dzisiaj oddamy więc hołd Palpatinowi, rysując pewne dzieło. Mam tutaj dwóch, znaczy wcześniej było innych dwóch, ale Vader ich udusił, bo źle wykonali swoją pracę, więc mam tutaj innych dwóch osobników chętnych, niedobrowolnie, ale pod wpływem blastera każdy jest chętny do wzięcia udziału w pewnym projekcie. Inkwizytor, wyjątkowy romantyk, napisał pewien wiersz dla naszego Palpatina. Palpatine swojej nowej wieży, którą świeżo kupił od Obajtka, chce sobie nad kominkiem zawiesić pewien obraz. Nie wiem, możecie ich kojarzyć. Ten wygląda trochę jak Jabba, a ten był w telewizji. Może stąd, nie wiem.
Ten też był w telewizji.
Ale krócej. <laughs>
Mam napisany tutaj wiersz. Challenge jest taki. Mają narysować jak najpiękniejszy obraz dla Palpatina i oby był jak najpiękniejszy, bo w innym przypadku skończą jak poprzedni kandydaci, czyli martwi. Jesteście gotowi?
Tak.
Nie wiem, o co chodzi, ale tak.
Dobra.
Jesteście gotowi?
Tak.
Tak!
Na Dagobah. Nie działo to się. Na Dagobah nie działo to się. Ponieważ były budynki w tle. Były tam również liczne wieżyczki. W niejednej nawet mieszkały księżniczki. Lądował też statek, duży, uzbrojony. Palpatine nie był z tego zadowolony.
Pioruny z palców strzelać w kierunku zaczynały.
Ja tak przerwę tylko. Ty to pisałeś?
Na chwilę zuchwale.
Tak. Dziś rano. Przed wyjazdem.
Myślę, że ja tego czegoś nie znam.
Nie, to nie jest jakaś wersja ten. Pioruny z palców strzelać w kierunku mu zaczynały. W stronę księżniczek, bo to one mu nie pasowały. Statek bowiem był w pełni luks, niczym będący nieopodal generał Hux. Jednak z Huxa kilka dni temu została mokra plama, więc na lotnisku na przyjęcie statku czekała lama. Więc na lotnisku na przyjęcie statku czekała lama. Su. Lama Su.
Nie dalej.
Nic? Jak wy się znacie na Gwiezdnych Wojnach? Lama Su.
Ja się nie znam, ja się znam na Potterze.
Ja nie wiem, Lamasu.
Kamioanka, która robiła ten, Lama Su.
A, dobra, wiem już, dobra, no faktycznie. Ale to komiksy, kurde, już.
Będą martwi, na stówę nie przeżyją. Lama Su!
Znam tylko Lorenzo Lamasa.
Nie rysuj pizzy, to nie jest pizzeria.
Rysuj lamę. Ja chopie rysuję lamę z mieczem laserowym.
<laughs> To jest nienormalne w ogóle.
Statek tak bardzo ważny był dla Imperium Ery, bowiem przywiózł dla wszystkich hamburgery. Wege! Z sosem ostrym! Zobaczmy, jak wyszły im ich dzieła.
Mnie osobiście najbardziej podobają się palce.
Okej.
I generał Hux.
Podoba mi się te prawie 8 piorunów. <laughs> Co to? Aha, statek to jest, tak?
Tak. Statek i generał Hux.
Okej.
A tu są palce, z których lecą pioruny.
Które to jest...
Tu jest imperator, który jest zdenerwowany i razi tymi. No wyszedł trochę jak kijanka, ale no z boku tak wygląda. Tu jest mokra plama. <laughs> Ale... Księżniczki, w które coś razi. Lama Su, lama na lotnisku, wieże, domy w tle, Dagoba, wieża. Tutaj masz kompakt, że się wkłada kompakt też, czyli dodatkowe do wieży, kolumny, taka wieża, księżniczka, hamburger, sos ostry, wegetariański, statek. Statek kosmiczny Imperium.
A rozumiem, że obrazy mają być na takim poziomie, tak? Chyba już wiem, czemu Paweł mówił wcześniej, że to on wygra.
Dobra, widzę, że też wszystko jest.
Na planecie Dagoba, no to od razu jest chatka Jody na planecie. Nie działo, że nie X i to działo, bo strzela, więc nie działo silnik.
No. Inteligent.
Ha! Tutaj zrobiłem smutnego Palpatina, który trochę wygląda jak Buzz Astral. Są pioruny z palców.
Nie
Tutaj
Nie w tę stronę, kurde.
ma tych palcy. Nie, dobra, 5.
<laughs> to jest uzbrojony statek z bronią.
No. No tak, ma to sens.
Smutne księżniczki, to jest wypasiony statek Lux, bo ma 3 gwiazdki.
O.
A tu generał Hux i mokra plama i Lama Su, a tutaj ostatni.
Kill him. Kill him now.
Widzieliście wszyscy pracę tych dwóch ochotników. Pożegnajcie się z nimi, bo chyba idę po Palpatina. Palpatine! Chodź tu!
Tam, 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 tam.